Słuchasz GPW, podcastu Bankier Voice.
Godzina zero wybiła. E-Urząd Skarbowy jest już zamknięty, a to oznacza, że sezon pitowy rozpoczął się tak naprawdę na dobre. W dzisiejszym odcinku Gospodarczego Punktu Widzenia rzucimy więc okiem na kwestię rozliczeń, a zrobimy to razem z Eweliną Czechowicz, redaktorką Bankier.pl, a co ważniejsze, redaktorką Pit.pl. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć.
Aleksander Ogrodnik, dzień dobry i zapraszam.
Słuchasz GPW.
No właśnie, zegar już wybił, czwarty za nami. Co to oznacza tak naprawdę dla nas?
Dla podatników oznacza to, że w okresie od 4 do 14 lutego nie zajrzą do e-Urzędu Skarbowego. Nie podejrzą deklaracji, natomiast nie oznacza to, że nie można przygotować swojej deklaracji podatkowej, ponieważ kiedy mamy swój PIT-11, możemy się rozliczyć w każdym innym programie komercyjnym do rozliczeń. Część tych programów jest darmowa, więc spokojnie możemy się rozliczać.
No właśnie, to o tych programach jeszcze pozarządowych powiemy, no bo jest taki jeden szczególny program, nasz własny program pitowski, o którym opowiemy. Natomiast co do samego Urzędu Skarbowego, czyli jesteśmy teraz w takim okresie bezwładu, tak? Czyli teraz urzędy przygotowują to, co my dostaniemy od nich dopiero.
My dostaniemy z Urzędu Skarbowego wstępnie przygotowane rozliczenie podatkowe. 15 lutego, logując się do rządowej aplikacji e-Urząd Skarbowy, będziemy mogli zobaczyć, jaką deklarację podatkową za rok ubiegły przygotował dla nas fiskus.
I to jest to, co urzędy nazywają takim automatycznym rozliczeniem, tak? Zwykle.
Możemy to tak nazwać. Oczywiście możemy powiedzieć, że jest to automatyczne rozliczenie, ale jest to wstępnie przygotowana deklaracja podatkowa, ponieważ nie ma w niej wszystkich informacji. My jako podatnicy nie powinniśmy ślepo ufać tej wstępnie przygotowanej deklaracji, powinniśmy ją sprawdzić, powinniśmy zweryfikować, czy tam są wszystkie ulgi, wszystkie dane się zgadzają, czy aby na pewno ona wygląda tak, jakbyśmy chcieli ją wysłać, zatwierdzić fiskusowi.
Okej, czyli teraz czekamy na ten 15, na tego 15, na to, co nam przyśle Urząd Skarbowy. Oczywiście możemy zrobić własne rozliczenie, o czym jeszcze powiemy. Natomiast jeżeli już dotrą do nas no po tym 15 te automatyczne rozliczenie ze strony Urzędu Skarbowego, gdzie zwykle wszyscy klikamy akceptuj, na co powinniśmy zwrócić tam uwagę?
Na pewno nie powinniśmy ślepo klikać akceptuj. Wchodząc czy do e-Urzędu Skarbowego, czy przygotowując samodzielnie rozliczenie w programie do rozliczeń, powinniśmy trzymać się informacji, które mamy w dokumentach źródłowych. Większość przygotowywuje PIT-y na podstawie PIT-11, który otrzymujemy od pracodawcy, czy też często z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, czy od zleceniodawcy, więc tutaj Kilka osób może nam deklaracje źródłowe do przygotowania naszej deklaracji wysłać, czy jeśli jesteśmy przedsiębiorcą, dostajemy najczęściej informacje od księgowej o naszych przychodach i kosztach, które musimy przenieść do naszych zeznań podatkowych.
Od pracodawcy.
Więc nie ufamy ślepo, sprawdzamy, kontrolujemy, a przede wszystkim weryfikujemy, czy w tym picie ujęte są wszystkie ulgi i przysługujące nam odliczenia.
No i właśnie, teraz jak się do tego wszystkiego przygotować? No bo dostajemy z Urzędu Skarbowego informację właśnie w tym systemie e-PIT, ale no, trzeba to weryfikować w oparciu o dokumenty, które dostajemy od pracodawcy, czyli przede wszystkim, tak jak powiedziałaś, PIT 11, no ale z mojego własnego doświadczenia powiem, że to są różne dni, kiedy możemy go dostać. Jedni dostają wcześniej, drudzy dostają później. Jest jakaś taka data, taki deadline, taka czerwona granica, do kiedy muszą do nas dotrzeć te dokumenty.
Płatnicy najpierw przekazują dokumenty do Urzędu Skarbowego. Tutaj ten termin to jest koniec stycznia, w tym roku był nieco wydłużony i tak samo jest z PIT-em 11 od pracodawcy. Co do zasady do końca lutego, z tym, że w tym roku koniec lutego to jest dzień wolny, więc 2 marca to jest taki deadline, kiedy pracodawca czy płatnik ma nam przekazać PIT 11, na podstawie którego jest rozliczenie. To, że do urzędu trafia on do końca stycznia, powoduje to, że fiskus ma jakby albo powinien mieć materiał źródłowy, na podstawie którego przygotowywuje dla nas rozliczenie. Schody się zaczynają, kiedy ten PIT 11 nie dotrze czy do pracownika, czy do urzędu skarbowego, bo takie sytuacje też niestety się zdarzają.
No właśnie, i co wtedy? Bo rozliczamy się na podstawie jednak dokumentów. PIT-u 11, nie wiem, jeżeli ktoś korzysta z usług biura maklerskiego, co pewnie wśród słuchaczy naszego programu będzie powszechne, czyli PIT 8C, jak dobrze pamiętam, no to jednak jeżeli one do nas nie dotrą, a musimy się rozliczyć na podstawie tych dokumentów, no to co wtedy?
Tak, dokładnie.
Paski płacowe?
Tak, dokładnie tak. Mogą się zdarzyć sytuacje. Pamiętajmy o tym, że to my jako podatnicy jesteśmy zobligowani do tego, żeby ubiegły rok rozliczyć z fiskusem. Jeżeli z jakiegoś względu pracodawca nie dochowa terminu, czy nie dostaniemy rozliczenia z funduszu inwestycyjnego, więc tutaj działamy, tak? Działamy wcześniej, nie czekamy na 30 kwietnia i wtedy nie zawiadamiamy fiskusa, tylko staramy się skontaktować z pracodawcą, wyjaśnić, dlaczego tego PIT 11 nie mamy. Może on został gdzieś tam wysłany elektronicznie, wpadł do spamu, nie pobraliśmy go z systemu, który jest u pracodawcy, bo tak przyjęta jest dystrybucja PIT-ów 11. Natomiast często się dzieje tak, szczególnie w funduszach zagranicznych, że my tego PIT 8C nie dostajemy w zakresie naszych inwestycji, więc jakby cały ubiegły rok musimy sobie prześledzić, zliczyć, żeby móc przygotować właściwą deklarację.
No właśnie, do tych biur maklerskich jeszcze przejdziemy, bo to jest nawet z mojej własnej perspektywy mogę powiedzieć, że dosyć karkołomna czasami kwestia. Natomiast użyłaś tutaj jednej takiej daty, takiej granicznej, tak? Czyli do kiedy 30 kwietnia.
30 kwietnia.
To jest chyba coś, co nas powinno najbardziej interesować w tym okresie, który teraz nam się zaczął. Czyli do kiedy mamy czas. Czyli do tego 30 kwietnia musi się system zamknąć i musimy to wszystko rozliczyć.
Tak, musimy dokładnie do 30 kwietnia wypełnić nasze obowiązki względem Krajowej Administracji Skarbowej. To my do 30 kwietnia składamy PIT. Natomiast trzeba pamiętać, że część deklaracji, którą przygotował fiskus, jeśli nic nie zrobimy, zostaje automatycznie rozliczona tego 30 kwietnia i też może to rodzić konsekwencje, jeśli nie sprawdziliśmy wcześniej tej deklaracji, bo może się okazać, że jakaś ulga jest nieodliczona, fiskus nie wiedział, że my z czegoś chcemy skorzystać, fiskus nie wie, czy wykonujemy termomodernizację, czasem zdarzają się błędy w peselach dzieci, więc naprawdę warto do tego czy e-Urzędu Skarbowego zajrzeć, a szczególnie też dobrze sobie ten PIT przygotowany przez e-Urząd Skarbowy sprawdzić w drugim źródle.
No i teraz, co jeżeli przekroczymy ten termin? Jest jakaś szansa na ratunek, czy amba, przepadło?
Jeżeli z jakiegoś względu nie rozliczymy się 30 kwietnia, to zależy wszystko od sytuacji, w jakiej jesteśmy. Jeżeli ta przygotowana wstępnie przez fiskusa deklaracja jest prawidłowa, jest to PIT 37 i zostanie automatycznie zatwierdzony, nie ma problemu, dochowany obowiązek. Natomiast jeżeli jesteśmy na przykład przedsiębiorcą, nie rozliczymy się w terminie, może ratować nas czynny żal, ale to my pierwsi musimy być jakby przed...
<laughs> Musimy na kolanach pójść do urzędu skarbowego i przeprosić.
Musimy jakby wyjaśnić sytuację, dlaczego ten PIT nie został w terminie złożony, tak?
<laughs>
Natomiast jeżeli to fiskus pierwszy wyłapie to, że nie rozliczyliśmy się terminowo, niestety są konsekwencje karno-skarbowe.
To też jest jednak taka już troszeczkę z boku mówiąc, taki off-top, ciekawa kwestia, bo jednak takie fajne koło ratunkowe zostało stworzone, że jednak to automatycznie się zakreśla, że możemy już, że samo przeszło. No bo ja tak przypominam sobie z opowieści moich rodziców, że chybcikiem biegło się na pocztę główną gdzieś na dworcu głównym we Wrocławiu, czy do poczty głównej właśnie, bo ona była całodobowa, tylko po to, żeby zdobyć pieczątkę.
Albo stało się w długich kolejkach przed urzędem skarbowym. Ja pamiętam czasy, kiedy przed moim małym urzędem skarbowym stały wężyki, czy przed końcem lutego, kiedy jeszcze kiedyś było do końca lutego trzeba się rozliczyć z PIT 28, choćby z najmu mieszkania, czy właśnie przed majówką, tuż przed wyjazdem na długi weekend, długa kolejka przed drzwiami fiskusa, bo ludzie składali papierowe deklaracje.
No i właśnie, tutaj to jest ta korzyść z tej cyfryzacji. Są jeszcze inne korzyści z cyfryzacji, ulgi. Ulga na internet i właśnie teraz o ulgach chciałbym porozmawiać, bo ta ulga na internet to siedzi w mojej głowie. No więc właśnie te ulgi, no bo jednak można tutaj coś uczknąć.
Nawet nie coś. Powiedziałabym, że jeśli świadomie rozliczamy swoją deklarację podatkową, nie ufamy właśnie tylko temu, co przygotował dla nas fiskus, To tych ulg, odliczeń i preferencji jest naprawdę dużo. Jest ponad 24 ulgi w PIT, więc jest co odliczać.
Łoch.
Tylko zanim przystąpimy nawet do tego rozliczenia, warto usiąść, zastanowić się, co nam tak naprawdę przysługuje, tak? Bo są sytuacje, w których wiadomo, jesteśmy rodziną, mamy dzieci, no to badamy kwestię ulgi na dziecko. To jest chyba najbardziej popularna ulga i tak naprawdę największe odliczenie.
Większość z nas ma dzieci.
Tak, tam gdzie mamy rodzinę z dziećmi, tym bardziej, że te preferencje się rozszerzyły. Każdy, kto ma tak naprawdę dwójkę dzieci, ma prawo do ulgi. W przypadku jednego dziecka są limity, ale są też wyjątki, bo jeżeli mamy dziecko z orzeczeniem o niepełnosprawności, to nie obowiązuje też rodziców limit, który obowiązuje rodziców zdrowego dziecka, więc też ukłon tak naprawdę w stronę tych rodziców, którzy są w cięższej sytuacji.
To wyżej.
Jeżeli mamy orzeczenie o niepełnosprawności, mamy ulgę rehabilitacyjną, tych odliczeń też jest bardzo dużo i warto na nie spojrzeć. Mówiłeś o uldze na internet. Ulga na internet to jest coś, co dotyczy chyba każdego z nas.
No właśnie.
Korzystamy z internetu w działalności, w domu, w telefonie. Musimy pamiętać o tym, że ulga ta jest ulgą limitowaną. Każdy z nas może odliczyć 760 zł od naszego przychodu. Ona nie jest tutaj
Od podstawy odpodatkowania.
dokładnie tak. Natomiast trzeba pamiętać, że tą ulgę możemy odliczać tylko przez dwa następujące po sobie lata. Czyli jeśli nie ma przerwy, jest koniec.
I później przerwa. A, koniec.
Tak?
Okej, czyli jednak są limity takie.
Trzeba pamiętać, że ona jest limitowana. Podpisaliśmy nową usługę z innym operatorem, nie ma tak, że ulga wraca. Jeśli już wcześniej przez dwa następujące po sobie lata skorzystaliśmy. Natomiast trzeba też pamiętać, że jeżeli rozliczamy się jako na przykład samotny rodzic czy z małżonkiem i nasz małżonek nigdy nie korzystał z takiej ulgi i umowa jest teraz na małżonka, to on ma prawo do tej ulgi. Czasem się zdarzają sytuacje, w których mamy w domu umowę na jednego z małżonków, a drugi internet mamy na przykład w firmie, bo mąż, żona jest przedsiębiorcą, wtedy ulga może być razy dwa. Tylko trzeba pamiętać o tym, żeby z ulgi skorzystać w ciągu tych dwóch następujących po sobie latach i trzeba pamiętać o tym, że trzeba mieć rachunki na całą kwotę odliczeń. Czyli jeżeli wydaliśmy,
Pozbierać.
pozbierać, mieć na mailu, mieć dowodowo, ale trzeba też pamiętać, że jeżeli mamy rachunki tylko na 500 zł, to odliczamy 500 zł, nie 760.
Okej, czyli jednak ten limit to 760 i nie więcej, ale jeżeli mniej, no to
Mamy na tyle rachunki. Jeżeli mamy na mniej, to odliczamy tylko to, co faktycznie wydaliśmy.
Teraz telefonie komórkowe, te abonamenty nie są aż tak drogie, więc...
Z abonamentem na telefon też trzeba uważać, bo internet powinien być osobno ujęty na fakturze.
No. Aha.
To nie jest wydatek na cały telefon.
O, i to jest bardzo ważne.
To, że używamy osobno internetu, to tylko ten internet używany osobno, tak? W zakresie internetu w telefonie. To nie jest abonament na to, że dzwonimy, wysyłamy MMS-y, SMS-y.
I jeszcze nie daj Boże, żeby w środku była rata za telefon.
Tak, to tego nie odliczamy jak najbardziej.
Co jeszcze mamy z takich ulg najpopularniejszych?
Termomodernizację. Wielu z nas w zakresie remontu w domu korzysta z termomodernizacji. To jest też dość duża kwota odliczeń. Można przez kilka lat z rzędu odliczać termomodernizację. Tam mamy aż 53 tysiące złotych na osobę. W zakresie tych wydatków to też jest na pewno duża ulga w zakresie naszych rozliczeń podatkowych, tak? Wszystkie rzeczy związane z wymianą źródeł ogrzewania, ociepleniem budynku, okien, dociepleniem, to jest ulga, która naprawdę może przynieść dość duży zwrot podatku.
No właśnie, tutaj też można, domyślam się, sporo uczknąć z tego zwrotu.
Tak, to można dostać większy zwrot podatku albo też zapłacić mniejszy podatek fiskusowi, bo szczególnie jeżeli przekraczamy na przykład drugi próg podatkowy, jak najbardziej.
Jeżeli przekraczamy, padamy w drugi próg. No to teraz właśnie chciałbym wrócić troszeczkę do tych PIT-ów, bo mamy PIT 11 od pracodawcy, ale mamy też PIT 8C od biura maklerskiego. I tu jest właśnie ta kwestia, o której wspomnieliśmy na początku naszej rozmowy, to znaczy część biur maklerskich wysyła nam PIT i tu wszystko się dzieje automatycznie. Dostajemy po prostu jasną informację i to też automatycznie wpada do tego systemu, ale schody pojawiają się wtedy, kiedy część biur, zwłaszcza te zagraniczne, no bo dlaczego miałyby wypełniać polskie deklaracje, nie wpisują tego.
Nie dostaniemy.
No i teraz jak to ogarnąć? No bo to jednak jest karkołomne. Na pewno musimy zebrać
Wszystkie informacje dotyczące transakcji, przychodów i poniesionych strat, tak?
transakcje.
Tu już też rozliczamy na podstawie PIT-u 8C inną deklarację, bo rozliczamy PIT 38, tak? Więc tutaj musimy sobie skompensować nasze dochody, straty. W zakresie tego PIT-ów od tamtego roku obowiązuje dobra zmiana, gdzie można też rozliczyć w takim PIT-cie straty. To jest duże ułatwienie na pewno dla inwestorów, którzy mogą z tego uprawnienia skorzystać. Natomiast żeby prawidłowo rozliczyć PIT 38, przede wszystkim warto mieć ten PIT 8C. Jeżeli jest możliwość, żeby został wystawiony, to na pewno jest to duże ułatwienie, bo wtedy łatwiej jest przygotować nam deklarację. Natomiast jeżeli go nie ma, to też trzeba wiedzieć o tym, żeby wcześniej zweryfikować nasze inwestycje tak naprawdę, tak? Musimy sprawdzić, co my w ubiegłym roku, w 2025 roku robiliśmy w zakresie naszych transakcji, co kupiliśmy, co sprzedaliśmy, ile mamy zysku, ile mamy straty, żeby prawidłowo rozliczyć PIT 38. Go też w prosty sposób można rozliczyć w programie do rozliczeń. Program naprawdę pomaga w zakresie wyliczeń, więc trzeba tutaj siąść, przygotować się do tego albo z deklaracją źródłową, albo z zestawieniem swoich transakcji. Pamiętamy, że PIT 38 to deklaracja, którą składamy samodzielnie. Tego PIT-u nie rozliczamy, jeśli mamy małżonka, czy jesteśmy samotnym rodzicem razem z kimś. Tak? Każdy z nas rozlicza swój PIT 38 samodzielnie, nawet jeśli obydwoje z małżonkiem inwestowaliśmy w domu, tak?
No i właśnie teraz do tej straty chciałbym się jeszcze przykleić na chwilę, no bo ci, którzy popłynęli w ostatnich tygodniach, dniach, no na przykład na właśnie rynku metali szlachetnych, na srebrze czy na złocie, no ale ostatnio też sztuczna inteligencja nieco nam spadła, no i w ogóle amerykańska giełda spowolniła. Straty. No właśnie, jak ten mechanizm działa? No bo wspomniałaś o tym dobrodziejstwie, że możemy teraz z tego skorzystać.
Tak.
No właśnie, to jak to rozliczenie tej straty wygląda?
Bierzemy pod uwagę przede wszystkim nasze inwestycje. Jeżeli wychodzi nam strata, to mamy możliwość albo odliczyć ją jednorazowo, albo możemy ją odliczać w ciągu kilku lat. Mamy 5 lat na rozliczenie takiej straty, więc może się okazać, że tego podatku nie wychodzi nam tak dużo, żebyśmy sobie jednorazowo rozliczyli, więc można jakby sobie podzielić to i rozliczać w kolejnych latach również tą stratę, żeby nie dopłacać do zeznania podatkowego i pokazać to, że no niestety nie otrzymaliśmy takich dochodów, przychodów, jakbyśmy chcieli i nie mamy tutaj podatku do zapłaty, żeby rozliczyć się z fiskusem.
No i jest jeszcze jeden sposób, żeby sobie troszeczkę wspomóc tą naszą działalność inwestycyjną, no bo są ulgi inwestorskie, tak? Czyli IKE i IKZE, chyba IKZE przede wszystkim, tak?
Tak,
Gdzie można, no, odprowadzając, wpłacając pieniądze na IKZE, mamy może obniżyć sobie opodatkowanie, tak?
ale to już nie w PIT-ie 38.
Nie w PiSie 38.
To już w zakresie naszych ogólnych dochodów, w zakresie deklaracji, którą składamy. Nie wpisujemy ulgi IKZE do PIT-u 38.
Rozumiem. No czyli tutaj jednak w tym wszystkim przydałaby się jakaś taka siła wyższa nad nami, która by nam podpowiadała, bo ja już się troszeczkę gubię.
Właściwy wybór formularza jest intuicyjny w zakresie programu epity.pl, więc tutaj w tym zakresie, jeśli nie wiemy, która deklaracja jest dla nas właściwa, czy my mamy rozliczyć PIT 28, PIT 37, PIT 36, PIT 36L, czy możemy się rozliczyć wspólnie z kimś, czy mamy złożyć deklarację sami, warto skorzystać z programu do rozliczeń, bo on nas intuicyjnie pyta o kwestię i dobiera jakby do naszej sytuacji właściwy formularz, więc nie musimy znać wszystkich tych numerów deklaracji.
Dokładnie o tym chciałem wspomnieć. Musimy znać tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć znaków. pit.pl.
<laughs> Najlepiej tak, bo tam dużo wiedzy w zakresie każdej deklaracji na pewno nasi słuchacze znajdą.
No właśnie, to teraz troszeczkę o tym naszym programie, bo nie warto klikać, już na początku wspomniałeś, że nie warto klikać akceptuj w ciemno. Pewnie ryzyko błędów może się zdarzyć, a ten nasz program jednak podpowiada.
Zdarzały się sytuacje, że w Urzędzie Skarbowym nie była rozliczona na przykład cała ulga na dziecko, więc jakby taka podwójna kontrola deklaracji podatkowej, kiedy mamy obowiązek rozliczenia się, kiedy to my ponosimy odpowiedzialność za to, co trafia do Krajowej Administracji Skarbowej, to jest trochę na zasadzie przezorny ubezpieczony. Jeżeli wiemy i sprawdziliśmy, że tu i tu jest to samo, no to mamy tą kontrolę, tak? Wiemy, że nasza deklaracja jest raczej prawidłowa i wszystkie rzeczy są w niej ujęte w zakresie czy ulg, czy odliczeń. Weźmy na przykład rodzinę z dwójką dzieci, która odlicza tylko ulgę na dziecko, nie było żadnej termomodernizacji, nie było darowizn, już kiedyś skorzystali z ulgi na internet. Można wtedy zweryfikować w prosty sposób, wchodząc czy do e-Urzędu Skarbowego, czy do naszego programu i sprawdzić sobie obie deklaracje i sprawdzić, czy na przykład zwrot podatku wychodzi taki sam w usłudze rządowej i w programie epity.pl.
No to już na koniec ta przyjemniejsza część podatków. To znaczy z tym procentem, który musimy oddać państwu, niechętnie się żegnamy. Natomiast jest taka część tego podatku, z którą całkiem przyjemnie jest się pożegnać, to znaczy te 1,5%, które warto przekazać gdzieś dalej.
Dokładnie tak, przekazanie 1,5% podatku nic nas nie kosztuje, bo jeśli tego nie robimy, no to pieniądze nasze trafiają do Skarbu Państwa, tak? A często jest tak, że ta mała kropla naszego podatku może zrobić coś dobrego, tak? Wiele fundacji, organizacji pożytku publicznego wspiera czy osoby chore, czy fundacje, czy osoby zajmujące się pomocą zwierzętom. Są przeróżne cele, możemy sobie wybrać. Często mamy wśród znajomych kogoś, kto choruje, potrzebuje środków na leczenie, rehabilitację.
W bardzo prosty sposób można przekazać taką pomoc.
Albo nawet nasze ochotnicze straże pożarne lokalne, prawda? One też często są organizacjami pożytku publicznego.
Mamy listę organizacji, możemy sobie wybrać. Warto, żeby sprawdzić KRS, jeżeli chcemy, żeby nasza pomoc była bezpośrednio do danej osoby. Najczęściej jest tak, że trzeba dodać dopisek, że danej osobie przekazujemy tą pomoc i wsparcie, więc każdy z nas może tak naprawdę wybrać, komu chce przekazać te swoje pieniądze i nic go to nie kosztuje, więc to też warto zweryfikować, tym bardziej, że warto też w Urzędzie Skarbowym zrobić taką kontrolę. Z tego względu, że często zmienia się podmiot, któremu chcemy oddać pieniądze w ramach 1,5%. Może się zdarzyć taka sytuacja, że organizacja, której przez lata przekazywaliśmy to 1,5% na przykład, albo to już nie jest ten profil pomocy, gdzie chcemy, żeby to 1,5% zostało przekazane, jest ktoś, kto bardziej potrzebuje pomocy, wsparcia właśnie choćby w zakresie leczenia i wtedy warto zmienić ten numer KRS-u i adresata tego 1,5% podatku.
Przestało istnieć. No to jeszcze na koniec, zupełny koniec, krótka przypominajka. 15 lutego, start rządowej usługi. 30 rządowej usługi, tak? Dobrze mówię.
Tak, dokładnie. 15 lutego startuje e-Urząd Skarbowy z PIT-ami przygotowanymi wstępnie przez Krajową Administrację Skarbową. Jednakże już teraz można tak naprawdę się rozliczyć, nie czekając na to, co przygotuje dla nas fiskus. Możemy tutaj spokojnie, mając dokumenty źródłowe, się rozliczyć, z tym, że trzeba pamiętać, że ten 15 lutego nie tylko jest startem usługi rządowej, ponieważ od 15 lutego będzie liczony termin zwrotu podatku, jeżeli takowy nam wyjdzie, tak? Od 15 lutego zwykle w 45 dni powinniśmy dostać zwrot podatku, chyba że jesteśmy rodziną z kartą dużej rodziny i to zaznaczamy, wtedy 30 dni na zwrot podatku. To w zakresie kalendarza. Natomiast musimy pamiętać, że rozliczamy się do 30 kwietnia. Tutaj jest termin nieprzekraczalny i do tego 30 kwietnia fiskus powinien dostać rozliczone zeznanie. Jeżeli nie zainteresujemy się zeznaniem, to to wstępnie przygotowane zostanie zaakceptowane, ale to my ponosimy konsekwencje, jeżeli coś w tym zeznaniu jest nie tak. I pamiętamy, że do 30 kwietnia też wpłacamy ten podatek, który wychodzi, jeżeli mamy coś do zapłaty.
W takim razie zegar zaczął bić. Czekamy dalej. No i zapraszamy na bankier.pl i na pit.pl, gdzie wszelkie informacje na temat tych karkołomnych rozliczeń, o których ciężko mi się rozmawia, bo ledwo co to rozumiem. No ale od tego jest właśnie Ewelina Czechowicz, która nam w tym wszystkim pomogła. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Serdecznie dziękuję.
Dzięki bardzo.